Ładowarki burtowe często znajdują swoje zastosowanie w rolnictwie, szczególnie w warunkach chociażby ciasnych czy przestarzałych budynków inwentarskich. W jakich warunkach dobrze jest zainwestować w skid steera?
No, są to maszyny przede wszystkim, dzisiaj możemy powiedzieć, że, że raczej niedoceniane przez rolników. Tak, tak to wygląda na, naprawdę. Są to maszyny, gdzie się obracają wokół własnej osi. To są ładowarki sztywne, koła nie są skrętne, nie są skrętne. Hodowla trzody chlewnej, drobiarstwo, to jest tam, gdzie ta maszyna powinna się, się znaleźć. Często gdzieś tam podróżując po Europie, oglądając te farmy rolników, gdzieś tam no, no, lubię zwiedzać, lubię patrzeć, lubię porównywać. Widzę, że zastosowanie tych ładowarek właśnie burt, burtowych, ładowarek sztyw, sztywnych jest jest dużo większe niż na przykład u nas. Myślę, że ta maszyna jest nadal niedoceniana przez klientów, przez użytkowników i ktoś, kto ma boksy, cias, ciasne boksy, jakaś hodowla, cokolwiek, sprzątanie, ta maszyna powinna być numerem jeden. Dzisiaj mamy tę maszynę już przygotowaną do wysyłki do klienta, standardowy zestaw widły do palet, łyżka, to zamyka temat oraz szereg, szereg innych osprzętów, czy zamiatarki, czy cokolwiek innego. Ja osobiście jeżdżąc tą maszynką pracuję właśnie w ciasnych budynkach, gdzie są boksy przy hodowli, tam ja uważam, że to jest maszyna dużo, dużo lepsza niż taka, gdzie musimy ciągle załóżmy przód, przód, tył, przód, tył jeździć, kombinować, skręcać. Tu się obracamy wokół własnej osi. I powiem szczerze, gdzieś tam nawet kraje bliskie, gdzieś tam, bo też jako Manitou Polska mamy przyjemność obsługiwać kraje, opiekować się krajem jak Czechy, Węgry, Słowacja. Tam na przykład ładowarka burtowa w rolnictwie jest bardzo popularna, zwłaszcza w hodowli, bo mówimy teraz o hodowli, takiej typowej hodowli, gdzie mamy boksy, hale. Myślę, że, że, że nasz rynek tutaj jest niedoceniany, klienci gdzieś tam nie do końca widzą rozwiązanie tej maszyny i to jest kwestia chyba już raczej po naszej stronie, żeby umieć ją zaprezentować, pokazać. Stąd też informacja do Państwa, jeżeli chcecie spróbować zobaczyć tą maszynę, na pewno można pojechać już do naszych klientów, którzy tę maszynę mają, jakieś zastosowanie, dlaczego się zdecydowali, lub na przykład zrobić sobie, zacząć sobie pokaz u, u siebie na, na gospodarstwie. Również maszyny pokazowe tego typu mamy. Zachęcam i polecam.
Co jeśli chodzi o ładowarki burtowe ma do zaproponowania firma Manitou?
No to są to modele, modele typ, typowe. Tutaj są modele na przykład z, z, z podnoszeniem na przykład z, zwykłym, gdzie łyżka załóżmy pewne jakby półkole wykonuje podnoszenie pionowe, gdzie, gdzie mamy załóżmy specjalny układ ramienia, gdzie łyżkę dźwigamy od góry do dołu w pionie, bo to jest bardzo, bardzo istotne. Szereg modeli, szereg mocy, szereg zas-, zastosowań. Maszyny bardzo sprawne, bardzo wydajne i przede wszystkim maszyny to nie, to nie są nowe maszyny. E, masz, masz, maszyny tego typu jest to, jest to fabryka Gehl, jest to przynajmniej gdzieś, gdzieś tam rynek Stany, e, sprawdzone maszyny od wielu, wielu lat produkowane i po fuzji e, Gehl, Mustang i, i Manitou e, praktycznie dziesięć lat temu, e, na dzień dzisiejszy mamy w ofercie właśnie te, te maszyny. Do branży budowlanej, przemysłowej są one oferowane pod, pod marką Gehl, do rolnictwa jako czerwone maszyny Manitou. Przy czym jeszcze raz podkreślę, są to, są to maszyny, ładowarki burtowe bardzo, bardzo sprawdzone, dopracowane, bardzo wydajne, praktycznie bezawaryjne. Jak gdzieś tam czasem się, się śmieje, no mój mały synek, nie tato, zobacz jaki fajny czołg, no bo to jest to czołg, naprawdę, jest to maszyna nie do zarobienia, nie?
Jeżeli ktoś ją kupuje, wsiada w każdych warunkach hodowli przede wszystkim, maszyna się na pewno sprawdzi i będzie robiła swoje.